Siema, cześć ludzie, witajcie w moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy odcinek po tak długiej przerwie, już po egzaminach, już po wszystkim. Po, wydaje mi się, że powracamy do normalności, do normalnych odcinków poniedziałki i piątki. Przepraszam was za tak długą przerwę, ale akurat jeszcze parę innych rzeczy wypadło, dlatego widzimy się teraz dopiero w czerwcu, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to aż taka duża przerwa. Postaram się teraz regularnie wrzucać filmy. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam swoją własną stronę internetową. Zrobiłem ją w przerwie, kiedy nie było filmów, bo chciałem przygotować dla was taką wielką bombę, więc ją przygotowałem. Ehm, na początku będę, na początku bez zbędnego przedłużenia zachęcam was do subskrypcji kanału, zostawcie lajka, walnijcie w suba, e, napiszcie jakiś komentarz, a my bez zbędnego przedłużania jedziemy z odcinkiem. A więc witam was na mojej stronie. Zrobiłem ją bardzo niedawno, w sumie jak bardzo niedawno, tydzień, dwa tygodnie temu ją zrobiłem. Jeszcze nigdzie oficjalnie, że tak powiem, nie wrzucałem, dopiero teraz będę przypinać w opisie i będziecie mieli do niej link w przypiętym komentarzu. E, co generalnie, do czego wam ta strona może być potrzebna? Tu macie na przykład cennik, portfolio, socjale, tak? Facebook, Instagram, Discord, donaty, kto mi zaufał, kontakt, więc jak dla mnie przydatne informacje, jak na przykład chcecie coś zamówić, nie wiem, cennik, patrzycie sobie, jak moje prace wyglądają. E, więc moim zdaniem to jest bardzo fajna możliwość, żeby na przykład nie pisać cały czas, albo żeby nie wchodzić w piętnaście linków. Wszystko tu macie podlinkowane. Tu macie o mnie, jak to się zaczęło, początki kanału, czym aktualnie się zajmuję. To jest moja chyba jedna z najnowszych, nie, to jednak nie jest moja najnowsza fotomanipulacja, pokażę wam moją najnowszą. To jest moja najnowsza foto, fotomanipulacja. Eee, dwie postacie w dymkach nałożone, mi się bardzo podoba. Zajęło mi to chyba dwie godzinki tylko, albo godzinkę, półtorej, coś koło tego, już nie pamiętam. Bo to robiłem jeszcze przed, jeszcze to robiłem w czasie jak, z tego co pamiętam, to jak jeszcze wrzucałem filmy. To tak było z miesiąc temu. A to jest moja pierwsza fotomanipulacja, tutaj macie kontakt, stopka. Teraz tak, cennik. Wszystko ogólnie macie tutaj l s olek kropka p l, zobaczcie l s olek kropka p l. I wam przerzucę na stronę jeszcze. Nie, wydaje mi się, że jeszcze jej nie ma pozycjonowania, jeszcze jej nie możecie znaleźć wpisując tutaj, ale w sumie się jeszcze raz upewnię, poczekajcie. Nie, jeszcze mojej strony nie ma. E, więc tak, tu macie cennik, montaż filmów, pojedyncze prace, miniaturka, overlaye, kanały i to wszystko. Pakiety youtubera, animatora, paczka animacyjna, tu macie jak zamówić, regulamin. E, no i tutaj praktycznie to jest wszystko. Mm, tu macie po prostu wszystko po kolei, ładnie wyjaśnione.
Jest zakładka kontakt, to po kliknięciu Was przerzucę na tą zakładkę, ale do niej przejdziemy za chwilę. Napisz na podanego maila, postaram się odpowiedzieć w ciągu, w przeciągu kilku godzin, a raczej to będzie... Od razu odpowiem, jeśli będę widzieć, ewentualnie e, po kilku godzinach odpowiem, jeśli na przykład będę zajęty albo coś takiego. Cena każdej nieuwzględnionej w cenniku pracy jest do ustalenia, czyli co to oznacza? To oznacza to, że po prostu jak nie ma tu jakiejś pracy, a wy ją chcecie, to ja już sam ustalam, e, patrzę na, skomplik- na poziom skomplikowania, jak to ma wyglądać, tak? Na podstawie tego wybieramy cenę. To macie też regulamin, zakaz udostępniania osobom trzecim, czyli jeśli kupicie wy grafikę, to nie możecie na przykład udostępnić, nie wiem, koledze, e, nie wiem, koledze, nauczycielowi, nie wiem, bratu, komu tam, komu tam nie możecie. To jest tylko dla was. I to jest podpunkt drugi się pokrywa tak naprawdę z pierwszym, bo to jest to samo, tylko zakaz udostępnienia i że zakupiona grafika może być używana tylko przez osobę, która ją zamówiła, czyli kupujecie baner, wy tylko wykorzystacie ten baner, nie sprzedajecie go, nie wrzucacie na jakieś fora, nie wrzucacie go, nie wiem, na jakieś stronki z banerami, nie wiem, istnieje w ogóle coś takiego? Jakieś Discordy. Nie ma zwrotów po przesłaniu pracy, czyli jeśli na przykład wysłacie już pieniądze, wszystko jest już zaakceptowane, ja wam wysyłam pracę, wy ją otrzymujecie, nie ma zwrotów. Żeby na przykład nie było sytuacji, że wy to sobie pobierzecie i nagle mówicie, że niby usuwacie, a tak naprawdę macie to gdzieś schowane, nie wiem, za, zasejwowane, żeby wiecie, po prostu żeby uniknąć takich oszustw małych. E, no i tutaj cennik już wam przedstawiłem, jak to wygląda. Portfolio po kliknięciu przenosi na moją stronę na Behance. Tutaj macie przejście, tutaj wszystkie e, fotomanipulacje, banery. Akurat dawno nie, nie wchodziłem i nie zajrzałem sobie. Tu możecie sobie wszystko przejrzeć, tu mam wszystko. Więc polecam wam bardzo. Tu nawet mam trzy używane narzędzia i to faktycznie używam często Photoshopa, Aftera i Illustratora, ale przejdźmy, to jest nieważne. Tu macie też link do mojej strony. Ale dobra, przejdźmy do socjali. Przejdźmy do Facebooka na grupę. Link przenosi na moją stronę. Tutaj macie e, moją stronę, akurat możecie sobie wejść, ją polajkować. Dawno nic nie wrzucałem tutaj, więc muszę systematycznie znowu wrzucać. Socjale Instagram. To nas przerzucę na mojego Instagrama. To akurat też za dużo nie ma, bo to są akurat prace. Te trzy prace robiłem dla, na zamówienie dla klientów. Link będziecie mieli, zaraz wam przedstawię to wszystko. Socjale Discord, to po kliknięciu was przenosi na Discorda.
Mi się na drugim monitorze już odpalił. I na donate, akurat w socjale to umieściłem, żeby to po prostu było jakoś związane. I tu możecie wysłać donate'a, za które bardzo dziękuję. Zaufali mi, to jest zakładka akurat z których najważniejszych osób, z którymi współpracowałem. E, osoby, które były zawsze legit, które zawsze dobrze mi się z nimi współpracowało. E, I to nie, jeśli od razu ktoś chodzi, to akurat to nie jest od żadnej kwoty, bo to są osoby, które dziesiątki, żeby nie mówić dokładnej kwoty, są osoby, które parę złotych, za parę złotych kupiły. Po prostu osoby, z którymi mi się najlepiej współpracowało. Albo osoby też, które też wyraziły zgodę, żeby umieścić ich na, e, na, na mojej stronie. I tutaj jest po kolei, muszę jeszcze jedną osobę wyrzucić, wrzucić tutaj. Byłem w kabinie, to jest akurat osoba, którą prawie najnowszy klient, któremu robiłem pracę. Link odnośnik do jego stronki na Facebooku. Po kliknięciu w obrazek tak samo. E, tutaj są krótkie też opisy, kanał na YouTube. Tutaj będzie też do strony, tu macie naprawdę wielki, szeroki wybór. Zaraz Wam jeszcze pokażę kolejny bajer, który zastosowałem na tej stronie. Tu możecie sobie poczytać, pooglądać, co oni tutaj robią, nagrywają. Tutaj akurat tak swoją drogą to jest mój kolega. Jeśli to oglądasz, Olgierd, to pozdrawiam. Przejdźmy teraz do zakładki kontakt. I to macie adres e-mail, na który możecie się kontaktować, albo inny możliwy kontakt, Facebook, Instagram, Discord, czyli akurat to, co macie tutaj. I komentarzami, komentarze pod filmami na moim kanale YouTube. Jeśli zależy Ci na czasie, to polecam kontaktować się drogą mailową oraz poprzez Discorda. Dlaczego poprzez Discorda i poprzez maila? Ponieważ na tych aplikacjach bardzo często siedzę, e, możecie mnie spotkać na serwerze. E, I na, akurat na moim serwerze, na, przez Instagrama i Facebooka też mogę odpowiedzieć, ale na przykład mogą wiadomości wejść w spam, a ja aż tak często nie wchodzę, żeby przeczytać, czy ktoś coś napisał. Teraz pokażę Wam inny bajer, dzięki któremu tak wygląda ta strona na internet, na tele, na, na komputerze. Teraz Wam pokażę, jak ona by wyglądała na przykład na Samsungu Galaxy S dziewięć. To jest tylko obrazowanie. Zobaczcie, wszystko się tu pomniejsza, jak klasyczna strona. Tutaj sobie klikacie i Wam się menu rozwija. Po kliknięciu wszystko przenosi. Wszystkie linki, zobaczcie, działają. Akurat włączę na normalną stronę, żeby Wam jeszcze pokazać tutaj, że te wszystkie linki, które po podlinko, które wszystkie, które podlinkowałem, to wszystko odnosi tu akurat do Apexa, bo było nawiązanie w tekście tutaj do Countera. No. Fajna gra. Jak wiecie, lubię tę grę. Czym się aktualnie zajmuję? No to aktualnie zajmuję się fotomanipulacjami, to już tutaj wiecie, tu moja pierwsza, zapraszam do tej zakładki. Wydaje mi się, że wszystko Wam przedstawiłem, co miałem przedstawić.
Jeśli jesteście dalej z moim kanałem, to wam dziękuję. Widzimy się w następnych odcinkach. Koniecznie, jeśli tego jeszcze nie robisz, to zwalnij w suba, zostaw lajka, napisz też miły komentarz. W przypiętym komentarzu będziecie mieli po prostu link do tej strony, więc też sobie możecie przejrzeć. W, koment w opisie będzie teraz o tych nowszych filmów. A ja co? Nie będę już przedłużać. Miłego dnia, dobranoc, nie wiem, w której porze to czytasz, oglądasz. Jeśli jesz, to smacznego. Do następnego odcinka. Cześć!
I know it's been a while. I know you're thinking the same. But I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name.